Cześć, jestem Marysia. Witajcie w kolejnym odcinku Zwariowanych. Dzisiaj pokażę Wam ćwiczenia rozciągające kręgosłup. Zanim zaczniecie robić ćwiczenia rozciągające, musicie zrobić dobrą rozgrzewkę. Jeżeli jesteście rozgrzani, to możecie zacząć. Na początku połóżcie się na brzuchu i połóżcie ręce przy sobie w ten sposób. Później podnieście się do góry. Nogi rozchylcie na szerokość bioder lub trochę szerzej. Jeżeli podnosicie biodra, to możecie podejść rękami trochę do przodu, bo biodra muszą być cały czas na ziemi. Później możecie podchodzić coraz bardziej do tyłu, do tyłu i wygiąć głowę w ten sposób. Później możecie zrobić foczkę. Możecie dać nogi trochę szerzej, wtedy zazwyczaj jest wygodniej. I starajcie się dotknąć nogami głowy. Pamiętajcie, żeby po każdym ćwiczeniu, w którym wyginacie się do tyłu, zrobić skłon. Później możecie zrobić mostek. Pamiętajcie, żeby prostować ręce. Możecie przechylać się raz do przodu, raz do tyłu. W ten sposób. Możecie też wyprostować nogi. Później możecie podnosić po kolei każdą rękę i każdą nogę. A jeśli Wam się uda, to jednocześnie podnieście i rękę, i nogę. Później zróbcie skłon. Z mostka możecie też przejść do mostka na przedramionach. Na początku zróbcie zwykły mostek. Później podejdźcie rękami jak najbliżej do nóg. I dajcie ręce na przedramiona. I przechylajcie się raz w stronę nóg, raz w stronę rąk. Starajcie się popatrzeć na Wasze stopy. Kolejne ćwiczenie zacznijcie od klęku. Rozstawcie nogi na szerokość bioder i następnie przechylcie się do tyłu w ten sposób. Później możecie spróbować złapać się rękami za stopy. Później możecie stanąć na rękach i zrobić mostek, kładąc nogi na kanapie w ten sposób.
Starajcie się popatrzeć na wasze stopy. Możecie prostować nogi, przechylać się w stronę rąk i w stronę nóg. Później przerzućcie się z powrotem. Możecie też położyć się na brzuchu i spróbować dotknąć stopami głowy. Splećcie wasze ręce w ten sposób i włóżcie je pod siebie, a później podnieście nogi do góry. To samo możecie zrobić przy kanapie. To już wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!